Tak jak widzicie, B Y D Seal sześć w kombiaku, którego aktualnie jako chyba pierwsi podniesiemy na podnośniku i zobaczymy, jak wygląda spod spodu. No i tak jak widzicie, auto B Y D Seal sześć został podniesiony, więc wejdźmy pod spód i zobaczmy, jak to auto wygląda. Więc pierwsze co, tak jak widzicie, podłoga jest kompletnie płaska, to jest bardzo duży plus, aerodynamika, wiadomo, ta bateria, która jest pod autem. Tutaj możecie zobaczyć, czyli półosie, zaciski, no i dosyć grube, nie wiem czy wy widzicie, ale amortyzatory naprawdę są dosyć spore. Z fajnych rzeczy to jest na przykład, już wam to pokazuję, o, gdzieś muszę to znaleźć, mam. To jest taki, taka, taki wężyk. Ten wężyk odpowiada za odprowadzenie wody z klimy, więc fajnie, że on jest po prostu wyciągnięty, że gdzieś ta klima nie będzie nam kapała na skrzynię, tylko po prostu wężykiem od razu do dołu. I przyjrzyjcie się, jaka tu jest mastyka. Tego naprawdę jest sporo tutaj nakitowane, więc samochód jest dobrze zabezpieczony. Wydech idzie specyficznie, bo idzie prawą stroną do tyłu i zobaczcie. Osłona baterii, idziemy sobie do tyłu. I teraz tak, z tyłu. No wiadomo, wydech przydałby się. Końcówka oczywiście też tak śmiesznie. I zobaczcie. Gruby amortyzator. Dodatkowo dobre, fajne aluminium. Może nie fajne, ale dobre. Wahacz, który jest w takim baranku, on jest natryskowo psiknięty. Gruby stabilizator. I co jest ważne, można odkręcić gumy bez żadnego większego problemu. Tutaj wszędzie podejdziemy. Mastyka na górze też jest zrobiona. Ja Wam tutaj staram się to pokazać. O, jest napaćkane, widać, że tutaj nie żałowali, więc cały ten samochód jest bardzo dobrze zabezpieczony. Tutaj zobaczcie, że te śruby też, postaram się Wam to trochę wyostrzyć, też tutaj są zapaćkane, tak powiedzmy, czyli też następny to jest plus. I jedynym minusem to jest miejsca, gdzie na przykład wysoko już jest ta goła blacha i widzicie takie otwory. Te otwory są po prostu zostawione goło. Nie mają takich plastikowych zaślepek. Ale patrząc na to, jak dzisiaj producenci wykonują samochody, o, jeszcze Wam pokażę, że nawet tutaj śruba jest tak nieźle zapaćkana. To wszystko jest naprawdę dobrze tutaj wykonane. O, jeszcze jedna rzecz, czyli na przykład rewizja. Może mi się uda jakoś Wam wyłapać to. O, mamy rewizję, czyli szybko wymieniamy olej, nie musimy ściągać tej całej przedniej osłony. No i co tu można powiedzieć, że w porównaniu do tego, co widzieliśmy na przykład pod spodem nowych Toyot, B Y D, genialna robota. Tutaj możemy mówić o jakości premium, jeśli chodzi o zabezpieczenie auta.